Fiat Tipo w wersji sedan pojawił się na rynku w zeszłym roku i szturmem podbił serca wielu klientów w naszym kraju. Bardzo dobry wygląd, niezłe wykończenie i całkiem przestronna kabina, a przede wszystkim świetna cena sprawiły, że na zamówione Tipo trzeba było czekać naprawdę długo. Teraz na rynek trafia wersja hatchback oraz kombi i to na tą pierwszą rzucimy okiem. Jako że jest to prezentacja, nie spodziewajcie się dokładnego prześwietlenia samochodu. W tym materiale przedstawimy Wam nasze pierwsze wrażenia. Wersja hatchback staje do walki w bardzo ciasnym i obleganym segmencie, jakim są kompakty. Głównym atutem tego samochodu nadal ma być cena oraz przestronność kabiny. Fiat zdecydował się jednak nieco odróżnić go od sedana, wrzucając delikatnie zmienione przednie lampy wraz z paskami LEDowymi do jazdy dziennej oraz lekko przeprojektowany przedni zderzak. Jako że mamy do czynienia z zupełnie inną wersją nadwozia, to tył oraz linia boczna zostały narysowane od nowa. Ogólnie pękata bryła Tipo wygląda naprawdę spójnie i przyjemnie, ale brakuje w niej nieco włoskiego stylu. Widać, że samochód projektowany był tak, aby zapewnić jak najwięcej miejsca wewnątrz, co po części się udało, bo z przodu przestrzeni jest pod dostatkiem w każdej płaszczyźnie. Z tyłu na wysokości barków także nie jest źle, jednak konkurencja w tej klasie potrafi dać nam trochę więcej miejsca na nogi i stopy. Poza tym pasażerowie z tyłu otrzymają podłokietnik, który znajduje się na liście wyposażenia dodatkowego oraz skromne kieszenie w drzwiach z trudem mieszczące półlitrową butelkę. Tą samą butelkę bez problemu uda Wam się zmieścić z przodu w tunelu środkowym w jednym z dwóch cup holderów. Deska rozdzielcza względem wersji sedan także zyskała kilka delikatnych zmian. Główną jest zwiększenie przekątnej ekranu oraz wyniesienie go na szczyt konsoli. W hatchbacku i kombi może mieć on przekątną 7 cali i skrywać w sobie system Uconnect wraz z nawigacją i cyfrowym radiem. System może nie jest mistrzem prędkości, ale bardzo dobrze reaguje na wydawane mu dotykiem polecenia, a cały interfejs jest przejrzysty i łatwy do ogarnięcia. Dodatkowo jest tutaj złącze AUX oraz USB. Drugą zmianą względem sedana jest użycie nieco lepszych materiałów do wykończenia wnętrza. Cała góra deski jest miękka i posiada przyjemną dla oka fakturę, a na podłokietnikach znalazło się miejsce dla zamszopodobnego materiału. Poza tym w dolnych partiach deski czy boczków drzwiowych użyto twardych materiałów, ale w tej klasie to chyba standard. Bagażnik? Ano jest i ma pojemność 440 litrów. W jego wnętrzu znalazło się miejsce na haczyki i dodatkowe gniazdo 12V oraz mały uskok po złożeniu oparć tylnych foteli, maskowany przez wykładzinę.
Nowe Tipo nie powinno Was rozczarować na drodze. Prowadzi się ono bardzo stabilnie i przewidywalnie. Zawieszenie naprawdę dobrze radzi sobie z naszymi drogami, przenosząc do kabiny niewielką ilość dźwięków. Układ kierowniczy zestrojono raczej pod spokojną i komfortową jazdę. Dzięki dosyć wysokiej sile wspomagania, nawet bez włączonego trybu City, kręcenie nim w mieście to błahostka, nawet pomimo całkiem sporego przełożenia. Przy dynamicznej jeździe brakuje mu zdecydowanie precyzji, ale nie uznałbym tego za wadę. Tipo nie jest sportowym samochodem, więc na pewno nie będziecie potrzebowali niczego ponad to, co dostaniecie. W naszym egzemplarzu pracowała jednostka dostępna tylko w hatchbacku i kombi. Mowa tu o silniku 1.4 T-Jet, legitymującym się mocą 120 koni mechanicznych i momentem obrotowym na poziomie 215 Nm. Podobnie jak i od reszty układu jezdnego, nie powinniście od niej oczekiwać sportowych doznań. Dynamika jest wystarczająca, choć jak na taką moc mogłaby być nieco lepsza. Wraz z tą jednostką połączono sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Drogi prowadzenia lewarka są długie, jednak poszczególne przełożenia wchodzą z bardzo delikatnym, ale wyczuwalnym oporem. Podczas naszego krótkiego spotkania z Tipo okazało się, że nie jest on przesadnym łakomczuchem, bo w mieście zużycie oscyluje w okolicach 8,3 litra. Przy 120 km na godzinę kompaktowy Fiat potrzebuje 7,3 litra na każde 100 km. Cennik Tipo Hatchbacka otwiera wersja Pop z ceną 53 tysięcy złotych z silnikiem 1.4 95 koni. Testowany egzemplarz to wersja Lounge, zaczynająca się od 63 tysięcy złotych, jednak u nas znalazło się miejsce dla dodatków podnoszących cenę do okolic 73 tysięcy złotych. Obecnie na Tipo jest rabat, więc od każdej z podanych cen możecie odjąć 4000 złotych, dzięki czemu podstawę kupicie już za 49 900 złotych. To niedużo, biorąc pod uwagę, jak dużo auta dostaniecie w tej cenie. Jeśli szukacie samochodu do spokojnego przemieszczania się, to Fiat sprawdzi się w tej roli idealnie. Wielkie dzięki za obejrzenie naszych pierwszych wrażeń z Tipo. Jeśli uważasz, że zasłużyliśmy, to możesz wynagrodzić nas łapką w górę i małym subkiem. Jeśli chcecie dowiedzieć się czegoś więcej o prezentowanym samochodzie, to odsyłam Was do komentarzy. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.